Czyż Hulk nie wygląda miażdżąco w nowej rękawicy? Chociaż niestety już zdążył zarysować lakier. Panie Stark, witam w programie Mech Strike, gdzie projektujemy niezwykłe mechaniczne stroje i specjalną broń, by zwiększyć moce najpotężniejszych bohaterów na Ziemi. Hulk znany jest ze swojej zielonej skóry i nierozdzieralnych spodni, ale słynie też z wybuchowego temperamentu. Do tego super siła i już wiadomo, że czeka nas cała masa poważnych uszkodzeń sprzętu. Dzisiaj zapewnimy Hulkowi praktycznie niewyczerpany zapas części zamiennych, korzystając z najnowocześniejszych technologii druku trzy D, żeby mógł miażdżyć tyle, ile jego porywcza dusza zapragnie. Druk trzy D to technologia, która pozwala na tworzenie trójwymiarowych obiektów za pośrednictwem komputera. Do niedawna było to możliwe tylko z wykorzystaniem określonych materiałów. Ale mamy szczęście. Najnowsze drukarki potrafią tworzyć złożone konstrukcje z metalu tak szybko, jakby przybywały z innego wymiaru na wezwanie doktora Strange'a. Zamiast magii urządzenie wykorzystuje niesamowicie gorące światło diodowe, by stopić drobny metalowy pył, a następnie warstwa po warstwie przetworzyć go w dowolnie zaprogramowany kształt. Dzięki tej technologii nowe części zamienne dla oddziału Mech Strike są w zasięgu jednego kliknięcia, więc już niedługo Hulk będzie miał dosłownie dziesiątki zapasowych rękawic bojowych, żeby sobie dowoli... no wie pan... Powodzenia, panie Stark. Nadeszła epoka meka ulepszeń.